Witam wszystkich, zarówno tych, co oglądają, jak i tych, co taką samą hodowlę mają, podobną bynajmniej do mojej. E, dzisiaj jest trzydziestego grudnia, odrobaczyłem gołębie, podałem środek im. To jeszcze nie można powiedzieć, że są odrobaczone, ale podałem dzisiaj im pyrantresan. E, na razie nie widzę tutaj żadnych takich oznaków, żeby miały zbyt dużo tych robaków. Ale są głodne, będzie karmienie. Gołębie są żywe. Właśnie jesteśmy tutaj, to są same samice. Mam pooddzielane oddzielnie samce od samców, gdyż cały czas był problem z parzeniem, z zakładaniem jajek. Teraz mam spokój i tak będą przytrzymywane do połowy lutego. Jest kilka rodzajów gołębi. Dwa bociany takie dostałem od kolegi, ale to nie dla mnie gołębie. Muszę ich komuś oddać ogólnie. Oni sobie nie dadzą radę z tymi gołębiami u mnie. Moje gołębie chodzą bardzo dobrze. Żałuję, że latem nie nagrywałem, jak żem lotował gołębie. Gołębie są lotowane do siedmiu do dziesięciu kilometrów. Jest kilka sztuk, które przybyły dwadzieścia dwa kilometry. Ale oczywiście nie obyło się bez strat. Właśnie ta koczka, która siedziała na karmniku, to jest gołąb numer jeden na u mnie. Ona przebyła dwadzieścia dwa kilometry w czasie półtorej godziny. Kilka sztuk jest kociatych, sportowych gołębi. Teraz nie wypuszczam, bo jest dzień krótki, te gołębie nie schodzą mi na, na, na noc, zostają.
Jest para egierskich, dereszy jest szesnaście sztuk. Nie są to deresze wystawowe, takie fajne, zwykłe gołąbki, ale deresze przybyły kilka razy, trzy razy mi nie wróciły na noc i deresze powracały na drugi dzień, także nie są to głupie gołębie. I oczywiście ganiane, mocno ganiane. Są budapesztańskie bociany. Tutaj jest cisza i spokój. W drugiej budzie są samce, to tam jest straszny harmider, także pozdrawiam, do oglądania filmików. Będzie wesoło, jak wpuści się do par, także warto jest co oglądać. Nie jestem tu już z nie wiadomo jakim hodowcą, ale Budapeszty już kilka lat hoduję, także zapraszam na moją stronę. Jeszcze jedno chciałem dodać, że gołębie nie dostają teraz nie wiadomo jakiej karmy. Dostają pszenicę. Zresztą przy odrobaczaniu mała dieta im się przyda. Dzisiaj dostali pierwszy raz. Ogólnie to są straszne dzikuny, tylko rusza się i od razu wszystko idzie w górę. Także pokażę Wam. Tak, tak to się zachowuje, jak się tylko podniosę. Jest dużo gołębi kupionych od takiego hodowcy z Łazów. Teraz oglądałem na YouTubie, to pan Andrzej z Elbląga, słynny youtuber, kupywał od niego także lot gołębi. Tylko że ja już te gołębie kupiłem trzy lata temu, także są to bociany budapesztańskie, bardzo mocne, wytrzymałe, jak zarówno dobre do lotowania. Bardzo pamiętają, młode są niesamowicie pamiętliwe. Niektóre puszczałem, to po dwóch, trzech dniach nawet przychodziły. Straty są malutkie.
Teraz przejdziemy do następnej budy. Tam są samce. Zatrzymał chwilę. Jesteśmy teraz właśnie u samczyków. Troszkę słabe światło tutaj jest, ale, ale coś tam widać. To są gołębie same sportowe. Nie będę tu się przechwalał, po ile godzin oni fruwają, bo to jest w zależności od pogody, od ciśnienia. Ale gołębie całym lotem potrafią chodzić do dwóch trzech godzin na bardzo wysokim pułapie, na którym ich w ogóle nie widać. A dziki straszne.